Cześć, witajcie. Z tej strony Pchela i ze mną dzisiaj jest Sebek. Chcielibyśmy dla Was nagrać takiego jakby świątecznego vloga, złożyć Wam przede wszystkim życzenia, no ale też przekazać kilka ważnych informacji, które mamy na małej ściądze zapisane, nic nie było widać, bo nie chcemy po prostu o niczym zapomnieć. Przede wszystkim, no tak jak powiedziałem na początku, no to jest vlog świąteczny, o tym będziemy chcieli pogadać na samym końcu, a na początek przejdźmy do takiego tematu, jakim może jest TeamSpeak, bo tym zaczęliśmy się jakiś czas temu zajmować. Więcej powie na pewno.
To na razie poczekaj. Ja się przywitam, bo na razie nawet mi nie pozwoliłeś powiedzieć cześć.
No bo jak tak się kimnąłem ładnie, to ten.
<laughs> Tak więc ja oczywiście też witam wszystkich.
Dobra, no.
TeamSpeak. Ostatnio jakoś zacząłem się bawić mniej więcej serwerami. Wynikło to z mojej uczelni i postanowiłem postawić sobie serwer TeamSpeaka na prywatnym serwerze zewnętrznym i mamy dla was coś takiego, taki troszkę giveaway. O co będzie chodzić? Chcemy wam od siebie dać kilka kanałów dla was prywatnych. Będzie to mniej więcej... Ile to będzie kanałów? Mamy 20 slotów. 5 osób na jednym slocie, powiedz.
No około 4 kanałów na początku.
5, tak, około 4 kanałów. Więc będą 4 kanały dla 5 osób. Każdy kanał będzie miał po 5 osób możliwość pomieścić i w sumie o tym to chyba powiemy później.
Znaczy no zrobimy na pewno też materiał później o tym, jak dokładnie będą te giveawaye wyglądać, na czym one będą polegać. To na pewno też wywiąże się za chwilę z tego, co będziemy Wam mówić, no bo przejdziemy teraz do tematu YouTube'a. No zaczęliśmy jakoś ponad rok temu chyba nagrywać sobie tam materiały. Na początku szło to całkiem fajnie i sprawnie, później jakieś komplikacje się pojawiły. Wróciliśmy do tego po dość długim czasie, no ale jak widać znowu to wszystko przystopowało. Przystopowało przez to, że zaczęliśmy patrzeć na troszeczkę inną stronę działalności internetowej, jaką jest streaming. Głównie dlatego, że zaczęliśmy też grać trochę inne gry. Tutaj może teraz Sebek też powie trochę o Counter-Strike'u głównie, bo olaliśmy już w dupę całego tego LoLa, bo też zaczęliśmy się denerwować trochę tym całym community. No niestety nie jest ono pozytywne, o tym wie pewnie każdy, kto gra. <clears throat> Dlatego przyszliśmy też na Countera, a zaraz Sebek wam powie dlaczego.
Znaczy tak, ogólnie Lola ja już miałem dosyć, Bartek jeszcze coś sobie tam grywa.
I tak najlepszym przykładem jest Artur, który po prostu pierdyknął to wszystko, oddał konto komuś.
A to Artur to już pierdyknął w ogóle na początku naszej działalności na YouTubie, tak więc z nim to nie mieliśmy <laughs> jakiejś wielkiej współpracy.
Tak. <laughs> To najlepsze.
Ale ogólnie jeśli chodzi o YouTube'a, to wiem, dużo obiecywaliśmy, dużo było mówione i gówno z tego zrobiliśmy, za przeproszeniem, ale no po prostu Cały ten czas, który przeznaczyliśmy, na pewno nie poszedł na marne, bo wyszukiwaliśmy jakieś inne możliwości, żeby stworzyć jakieś community z wami bezpośrednio.
No.
YouTube tak średnio nam to umożliwia, że tak powiem, tak więc planujemy te streamy. CS-a. Nie chce nam się za bardzo nagrywać CS-a na YouTube'a, bo CS to jest totalna... Byśmy musieli nagrywać wszystko.
No.
My w CS-a praktycznie gramy codziennie po 4 godziny.
No przynajmniej.
Gdzieś, no w weekendy jeszcze totalnie z Arturem i w ogóle i to jest totalny, masakryczny spontan. Nie potrafiłbym nagrywać CS-a.
Znaczy tam za dużo się dzieje na pewno, bo w LoLu to można było to jakoś tak ugrać sobie w jakąś rozmowę, że mogliśmy prowadzić tam jakieś jakby też dialogi.
No.
No w CS-ie tego nie ma, tam
W CS jest cisza.
i zazwyczaj jedyne co słychać to kurwa i chuj.
Nagle, kurwa!
I to <laughs> są jedyne słowa, które można w tym momencie wyłapać.
Tak. Jak jakieś teksty nagle wyskoczą i w ogóle, a jeśli tak myślałem, że żeby nagrywać to, ale w końcu jak tak ponagrywałem, ponagrywałem, to tak, tu jest cisza, tu się nagle coś dzieje, nagle cisza, nagle się coś dzieje, w końcu pierdzielnąłem to wszystko, włączyłem program, który Nvidia nam dała.
No.
Jest to Shadowplay, który nagrywa ci tylko kawałek rozgrywki i to zapisuje i postanowiłem jakieś lepsze fragmenty tylko wychwycić z tego, ale to też mi nie pasuje, bo to dużo składania, dużo latania, dużo robienia wszystkiego, no i w ogóle masakra. Miałem niby złożyć jakieś funny moments albo coś w tym stylu i dupa z tego wyszła.
Znaczy jeżeli chodzi o Countera, to na pewno będziemy, no bo będziemy streamować zapewne na Twitchu, a Twitch z tego słynie, że oni tam automatycznie jakby zapisują całe streamy i my będziemy mogli to sobie wycinać, jakieś fajniejsze fragmenty, gdzieś tam, nie wiem, jak Sebek gdzieś się potknie i przewróci, czy ja ustrzelę Ace'a, <laughs> to będziemy mogli sobie to jakoś tam pociąć i wrzucić na YouTube'a i tak w ten sposób będzie to wyglądać. Nie zawieszamy YouTube'a całkiem. Na pewno będą jakieś gdzieś tam filmy pojedyncze wrzucane, jak jakaś nowa gra wyjdzie, ta nowa, którą ty chcesz kupić. No właśnie, zapomniałem też.
<laughs>
A to polska jakaś gra chyba była, nie?
Tak, to jest polskie o zombiakach.
No w
Jak mi się przypomni, to napomknę.
każdym razie tak, zbliża się premiera jakiejś bardzo fajnej <laughs> gry, którą mi Sebastian pokazywał. No i na pewno Sebastian będzie chciał wrzucić odcinek 2, żeby zobaczyć, jak to wygląda, żeby z wami się tym podzielić. Kto wie, czy nie będzie tej gry też streamował, no bo będziemy streamować różne gry. Ja głównie będę chciał też wrócić do portów gier ze starych konsol, tak jak na przykład Spyro nagrywałem i Tekkena, to będę chciał też sobie streamy z tego puszczać, ale głównie na razie będziemy się na CS-ie skupiać, bo to jest taka nasza malinka w tym momencie, głównie tym się zajmujemy.
No, co jest najbardziej nam przypadł póki co do gustu, a najlepiej się chyba to w sumie streamuje. A co do Twitcha, ja bym bardziej preferował Hitboxa, ale zobaczymy.
To jest już kwestia dogrania.
Próbowaliśmy już troszkę mniej więcej właśnie wykminiać te programy, to wszystko. Ja już ogarniałem programy, jak to trzeba streamować, jak to w ogóle już mniej więcej takie próbne streamy początkowe były.
No.
W pewnym momencie było sporo dropów, klatek i w ogóle. No, ale ogólnie staramy się z jak najlepszą jakością, chociaż CS-a nie spodziewajcie się w 60 klatkach.
No nie, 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 nie.
Do tego to trzeba mieć chyba komputer z NASA, bo serio CS tak obciąża procesor, że to jest masakra. 30 klatek to jest maksymalnie chyba co uda się udźwignąć. A co do YouTube'a, ja jeszcze na YouTubie miałem kilka mieć projektów, prawdopodobnie będę zamieszczał swoje jakieś sety, bo chcę wrócić do muzyki oczywiście. I tam chyba będziemy jakieś fajniejsze mecze ze streamów wrzucać na YouTube'a i jakieś tam, bo mamy możliwość zapisywania sobie tego wszystkiego na Twitchu czy tam na Hitboxie, automatycznie zapisuję to i właśnie będziemy mogli sobie coś z tego poskładać.
Mhm. Znaczy nie byłoby na pewno sensu rezygnować całkowicie z YouTube'a, no bo trochę czasu i serducha w to wrzuciliśmy, tak? W ostatnimi czasy też z Sebastianem wymieniliśmy komputery, kupiliśmy nowe. No w tym momencie, jeżeli chodzi o streaming, żeby to zacząć, no wiadomo, święta się zbliżają, wyjeżdżamy do domu, więc nie ma co wkładać w to łap na razie.
Po nowym roku myślę.
Dokładnie, po nowym roku wystartujemy. Ja jedynie co muszę dograć sobie kilka rzeczy takich właśnie sprzętowych, czy to oświetlenie do kamery, żeby te wideo było jak najlepszej jakości, no i głównie drugi monitor, no bo nie ukrywam, to się strasznie przyda. Mam możliwość korzystania z laptopa, ale no nie byłoby to wygodne, mi się wydaje, ten laptop jest kosmicznie mały, to jest laptop Olgi, on ma tam chyba 10 cali. Więc na pewno lepszą opcją będzie ogarnięcie drugiego monitora, postawienie go sobie dziś obok na biurku i wtedy będę mógł jakby funkcjonować i tu, i tu, i grać, i rozmawiać tam, kontrolować czat. Więc to są kwestie takie techniczne, to jest wszystko do dogrania w ciągu tygodnia, bo ja teraz zjadę do domu, ten monitor leży w domu nieużywany, bo rodzice kupili sobie nowy, muszę ogarnąć tylko jedną przejściówkę i to wszystko ruszy. No nie? Także wygląda to całkiem obiecująco, jak na ten moment.
No ze streamingiem myślę, że jakoś damy sobie radę i chyba w sumie
No i chyba tyle. No i to z głównych takich informacji, które chcieliśmy wam przekazać.
tak mi się wydaje.
No i też chcieliśmy przeprosić, no nie? To, co Sebek wspomniał wcześniej, że no obiecywaliśmy wam tego, tego, tamtego. Jest dużo filmów wrzuconych już na YouTube, one nie są udostępnione, no bo to są pojedyncze odcinki. Ja nagrałem jeden odcinek Far Cry'a trójki, no i bez sensu było go udostępniać, bo wiedziałem, że nie będę serii kontynuował, bo już tą grę przeszedłem, nie miałem jakby motywacji, żeby przejść ją drugi raz, ale na pewno będę chciał grać w tryb multiplayera i to pewnie będę chciał też ruszyć na streamie, bo jest to fajna opcja, całkiem ładnie to wygląda. No, chyba to wszystko.
To znaczy myślę, że ze streamem to będzie tak, że będziemy <clears throat> przepraszam, najprawdopodobniej jak będziemy grali we dwójkę, to po prostu albo jedna osoba będzie streamowała, albo druga. Kanał będziemy mieli jeden. Nie będziemy mieli jakichś rozróżnionych kanałów, ale na przykład jeśli będziemy chcieli streamować w tym samym czasie, chociaż wątpię, że tak będzie, to zawsze mamy ewentualnie Hitboxa i tego, i Twitcha i sobie będziecie wybierali ewentualnie gry, chociaż no tak.
Tak. Nie, bez sensu chyba. I Twitcha, są dwa kanały, mamy tu i tu. A raczej będziemy to tak dogrywać, no wiadomo, jest praca, jest szkoła, nie ma czasu, żeby siedzieć też cały czas na tym streamie. Na pewno będziemy chcieli tam 3-4 razy w ciągu tygodnia, żeby któryś z nas postreamował, czy wspólnie.
Ale nie będzie takich raczej sytuacji, że Sebek będzie na przykład, nie wiem, streamował jedną grę, ja będę streamował drugą, bo jest to bez sensu, to będzie się gryzło. Prowadzimy to razem, więc będziemy się dogadywać tak, że jednego dnia ja prowadzę sobie, nie wiem, stream, dajmy na to z Far Cry'a, a jutro Sebek na przykład z CS-a i później gramy razem CS-a, później znowu Sebek coś sam. Tak będziemy chcieli to zrobić, żeby ten harmonogram miał jakikolwiek sens, no nie?
Chociaż i tak mi się wydaje, że wieczorami będziemy streamowali po prostu CS-a, sobie gramy w CS-a, to dlaczego by tego nie streamować, nie? To nas nic nie boli ani nic.
No jasne.
A jeszcze mi się przypomniało coś, bo odnośnie YouTube'a, na pewno będziemy umieszczali tam filmiki, bo ja wiem, że nie każdy ma czas siedzieć na streamie, albo po prostu komuś się nie chce siedzieć na streamie, albo ktoś nieraz po prostu do obiadu sobie oglądnie film. I dlatego na YouTubie postaramy się troszkę ze streamów coś powrzucać, coś tego, bo nie zawsze po prostu wpasujemy się w was albo w nas.
Dokładnie. Także to wszystko będzie elastycznie, to będzie zaplanowane. Mamy teraz 3 tygodnie w sumie ze świętami, bo ja wracam jakoś 5 stycznia dopiero do Wrocławia, więc mam jakieś 3 tygodnie, żeby to wszystko do kupy dograć i żeby to miało jakikolwiek sens.
A w styczniu będzie premiera tamtej gry, to będziemy mieli dwie wspólne gry do nagrywania, tak więc tak.
Tamtej gry, tak. <laughs> Tak. Będzie premiera tamtej fajnej gry. Dokładnie.
<laughs> Zapomniałem.
No więc co, na koniec chcielibyśmy wrócić do świąt, tak? No zbliżają się święta, no ten vlog na pewno wyjdzie przed Wigilią, także chcielibyśmy wam złożyć małe życzenia. Na pewno, no co, wszystkiego najlepszego, tak, kolorowych tam prezentów pod choinką, wesołych uśmiechów przy stole wigilijnym, ale przede wszystkim co, no najwyższych leveli, tak, no jak najwyższej rangi ci, co w CS-a grają.
Tak.
Fajna opcja, będziecie mogli dostawać te sloty na TS-ie, będziecie sobie zapraszać znajomych, będziecie mogli grać z nami, to wszystko będzie na streamie, na live i tak dalej. Myślę, że to będzie o wiele fajniejsza zabawa niż z YouTube'em.
Tak, będziemy chcieli jakąś interakcję większą z wami, jakieś pewnie gry z widzami albo coś w tym stylu będziemy organizować.
O to nam chodzi.
Chociaż no, my w CS-a nie jesteśmy jakimiś super mega wymiataczami, więc nie wymagajcie od nas jakichś tam super hardkorowych akcji, po prostu to będzie na luzie i na spokoju, tak więc najbardziej to chyba będę polecał streamy z Arturem.
Ta, to na pewno, to na pewno.
<laughs> To będą weekendowe najlepsze streamy.
Tak, weekendy.
Jeśli naprawdę chcecie jakąś wielką bombę, to na weekendy zapraszać będziemy.
Dokładnie.
O, coś jeszcze, aha. Jeszcze w sumie TS-a, czy jeszcze coś?
Nie, już to już wszystko. No, skończymy.
Tak więc ogólnie chciałbym wspomnieć jeszcze o tym CS-ie i tym giveawayu. Jeśli chcecie dostać te sloty, to zapraszam was na moją stronę internetową. Ona pojawi się tutaj. Będziecie mieli odnośnik do tego chyba tutaj. Widzę, najwięcej tu jest miejsca.
Postaraj się trafić później.
<laughs> Tak. Będzie po prostu i na stronie internetowej, jeszcze w sumie tego nie ma, ale planuję wrzucić post O nazwie giveaway i darmowe sloty w TS-ie. Tam będzie do wypełnienia ankieta, nie ankieta, formularz kontaktowy. Tam będziecie musieli podać swój nick, swój mail i dlaczego chcecie slot i dlaczego wy macie go dostać. Dlaczego macie dostać prywatny kanał swój, tak? Bo jak mówię, no mamy tylko 20 slotów niestety, więc możemy rozdać tylko 4 kanały. Potem postaram się to jakoś poszerzyć. Ale myślę, że jeszcze, żeby móc dostać, proponuję, żeby poszedł like na fejsie
Like na fejsie, subskrypcja na Twitchu.
i subskrypcja na YouTubie.
<laughs> A no na YouTubie później, na Twitchu i na Hitboxie.
Tak, i po prostu najlepiej jakbyście dali nam znać, że zasubskrybowaliście, że zrzuciliście tego lajka i mogę was zapewnić, że no cztery najlepsze, nie, cztery najszybsze osoby, czy wybierzemy najlepszy powód?
Dokładnie. Wybierzemy najlepsze. Myślę, że będziemy mogli to sobie wspólnie ocenić. No bo słuchajcie, no o co nam chodzi? No my się chcemy tym zajmować, my chcemy sobie grać, chcemy wam to pokazywać, ale bez sensu jest to, jeżeli nie ma tej interakcji z wami. Gdzieś tam na YouTubie zdarzały się małe komentarze, pojedyncze, podwójne, potrójne, nieważne. Gdzieś ktoś coś pisał, no i fajnie, dla nas to na pewno dużo znaczyło, bo wiedzieliśmy, nad czym możemy pracować, albo były pytania, na które my odpowiadaliśmy, ale chcemy wejść z wami w tą interakcję. Streaming nam to zapewnia, bo my gramy w czasie rzeczywistym online, a wy możecie do nas na tym czacie pisać. My wam odpowiadamy na pytania, my możemy z wami gdzieś tam was zaprosić do gry. No wiecie, o co chodzi. Chcemy przede wszystkim zacząć z wami jakby się integrować troszeczkę, no nie? Chociażby przez ten internet na razie.
Tak, i właśnie też chcemy wam coś dać od siebie, a to, że mówię, prowadzę ten serwer, a mamy wolne sloty, no to dlaczego by tego nie rozdać? A na pewno nie będzie tyle osób.
No dokładnie.
A jeśli się postaracie i moja strona internetowa ruszy dość mocno i będzie was sporo na niej, mogę wam zapewnić, że będzie o wiele więcej slotów dla was do tego, bo muszę zdobyć licencję na TS-a, na 512 slotów powiedzmy, tylko żeby mieć tą licencję, muszę mieć jakąś interakcję z wami oraz muszę mieć po prostu rozwiniętą stronę internetową.
Dokładnie.
Na stronie internetowej na pewno znajdziecie, kiedy nasz stream będzie leciał. Myślę, że może nawet jakiś kalendarz z harmonogramem wrzucę tam.
No pewnie, że tak. No to wszystko będzie na pewno dopracowane. Mamy dużo czasu, więc będziemy nad tym siedzieć.
To niby będzie moja strona prywatna, ale połączymy ją w sumie. Będą informacje na pewno, z których się dowiecie coś ode mnie i od Pcheły. Nawet chyba ci założę konto, żebyś mógł też coś tam pisać.
No więc widzicie, już wszystko to się powoli, powoli dogrywa, no nie?
I myślę, że będzie ok.
Także dobra, już nie będziemy wam truć dupy, bo to już paręnaście dobrych minut gadania naszego jest tutaj.
17.
Więc co, jeszcze raz, no chcielibyśmy wam te życzenia złożyć jeszcze raz, no żeby te święta były wyjątkowe w tym roku, żeby prezenty były super, żebyście za dużo przed komputerem nie siedzieli, tylko jednak dzielcie ten czas z rodziną, bo to jest najważniejsze, no bo domyślamy się, że większość tak naprawdę osób, które nas ogląda, to są osoby mniej więcej w naszym wieku, które w domu są może raz na miesiąc albo na 2 miesiące, więc te święta wykorzystajcie w 100%, a my po nowym roku postaramy się, staniemy na głowie, żeby zapewnić wam jak najlepszą rozrywkę.
Tak, i żebyście byli w stanie po Sylwestrze do nas dołączyć.
<clears throat> No Ja mam nadzieję, że my damy radę.
I oglądać nasze streamy. Myślę, że tak.
Dobra.
Będę miał dość dużo czasu na dojście do siebie, więc...
Dobra, to kończymy w takim razie. To bardzo dziękujemy Wam za tą chwilkę poświęconą tutaj, że nas posłuchaliście, pooglądaliście na nas, popatrzyliście i na Sebka oryginalny pokój w internacie na Żelaznej we Wrocławiu. Także jeszcze raz dzięki wielkie. Do zobaczenia po nowym roku już, bo raczej w tym roku się nic nie pojawi ani na YouTubie, ani stream. Także dzięki wielkie.
Stream ewentualnie będą jakieś testowe takie o sobie, żeby coś było, żeby sprawdzić jeszcze, żeby no w styczniu już, żebyśmy to ruszyli z pełną parą i byli pewni, że to wszystko działa.
Testowe. No, na Facebooku będziemy Wam linki podrzucać do streama, żebyście mogli sobie patrzeć tam mniej więcej nasze, nawet te próby testowe, żebyście zobaczyli, czy to się klei w ogóle.
Tak jest.
Dobra, to dzięki.
Tak.
Pozdrawiamy. Buziaczki. Pa, pa.
Do zobaczenia. Na razie. Bang.
Dobra. Bo to później do streama się przyda. Dobra.
Cholera.
Co?
No w cholerę się przyda.
Aha. <laughs> Myślę, że tak cholera, że coś zapomniałeś.
Nie, okej.
Dobra. To lecimy. To raz, dwa. A w kamerkę trzeba patrzeć, nie?
Przydałoby się.
O chuj. Ja <laughs> będziemy cały czas na podgląd. Weź ten podgląd wyłącz.
No to jak będziesz patrzył na podgląd, to w sumie jakbyś patrzył na kamerkę.
A to... No nie, no to tak.
Dobra, czekaj, wezmę ci zaraz. Jebnę ci podgląd, <laughs> tak żeby w kamerkę.
To przy samej kamerce tam, no.
Tak.
Na środku.
Nie, dobra, nie musisz ciągle patrzeć, bo tam ci zaraz chwycę podgląd, albo nie, bo będziesz się patrzył.
O ja, dobra.
Możesz się patrzeć w miarę.
Nie wiem.
No dobra, nieważne.
Dobra, nieważne.
Lecimy.
Zaczynamy. Raz, dwa, trzy.